Cześć! Dzisiaj przychodzę do Was ze smartfonem Realme czternaście T pięć G, czyli urządzeniem, które śmiało może zwojować polski rynek smartfonów i jestem pewien, że będziecie chcieli go kupić. A dlaczego? A dlatego, że przyjdzie nam zapłacić za ten smartfon około tysiąc dwieście złotych. Okej, wiemy już, jaka jest jego cena, a teraz porozmawiajmy o konkretach. Spójrzcie tylko, jak pięknie mieni się ta obudowa. czternaście T pięć G dostępny jest w trzech wersjach kolorystycznych: zielona, fioletowa i czarna. No i właśnie ta obudowa, ta obudowa z niezwykle intrygującymi pleckami, ale to, że ciekawie wygląda, to jedno, a poza tym mamy jeszcze tutaj standard odporności I P sześćdziesiąt dziewięć. Plecki to jedno, a front to drugie. sześć sześćdziesiąt siedem cala, AMOLED sto dwadzieścia herców, taki mamy tutaj wyświetlacz. No i nadal to jeszcze nie wszystko, ponieważ słuchajcie, MediaTek Dimensity sześćdziesiąt trzy zero zero, mamy osiem giga ramu plus dziesięć rozszerzonego, mamy dwieście pięćdziesiąt sześć giga przestrzeni na dane plus obsługa kart pamięci, jeszcze tutaj microSD do dwóch terabajtów. Oczywiście mogę wspomnieć, że mamy tutaj Dual SIM, mamy system operacyjny Android piętnaście z nakładką, którą pewnie bardzo dobrze znacie, Realme U I sześć zero. No i jeszcze coś istotnego, coś ważnego, ale takiego nie do końca pełnego, ponieważ mamy tutaj baterię o pojemności sześć tysięcy miliamperogodzin z szybkim ładowaniem czterdzieści pięć watów. Niestety, ale to, co chwaliłem, gdy przygotowywałem materiały o smartfonach z rodziny Realme dwanaście, tego już tutaj nie ma, ponieważ mamy w zestawie przewodzik U S B C, nie mamy ładowarki, musimy się sami zaopatrzyć, może macie ze starszej generacji albo inną szybką ładowarkę. Na szczęście Realme dorzuca nam tutaj etui, więc jakieś zabezpieczenie, chociaż standard odporności jest wysoki, jeszcze w tym smartfonie będzie. Muszę jeszcze uzupełnić, że mamy tutaj też oczywiście stosowne zaplecze fotograficzne, pięćdziesiąt megapikseli i dwa megapiksele na pleckach oraz szesnaście megapikseli na froncie. To gdybyśmy chcieli robić sobie selfiacze. Ale jeśli chodzi o taką codzienną pracę, no to słuchajcie, ja dopiero od kilku dni testuję to urządzenie, wkrótce pełny materiał z wrażeniami na temat tego, jak się użytkuje czternaście T pięć G, ale już teraz widzę, że, e, działają tutaj naprawdę płynnie gry, nawet te bardziej wymagające. W codziennej obsłudze absolutnie nie ma żadnych problemów z komunikacją, też szybko działa tutaj ten system. Minusik jak zwykle w tego typu smartfonach, masa zainstalowanych aplikacji, które nie są potrzebne, pewnie je wywalicie, żeby nie obciążać systemu, ale na razie wiadomo, jak jest to Android, y, świeżo po wyjęciu z pudełka, no to śmiga wszystko aż miło. Realme czternaście T pięć G to może być hit sprzedażowy i myślę, że to może być smartfon, którym powinniście się zainteresować, jeżeli nie chcecie wydać dużo, a właśnie zastanawiacie się nad przesiadką na inny smartfon.